No przed nami 6 mikrocykli szczegółowo zaplanowanych, w których będziemy budować naszych piłkarzy fizycznie, ale też wprowadzając nowych piłkarzy do naszego zespołu. Będziemy też budować ten zespół od strony taktycznej i od tej strony taktycznej na pewno też myślimy o naszych przeciwnikach i grach kontrolnych. Różnorodność w tych sparring partnerach i to też było ważne w planowaniu, aby doskonalić różne warianty naszej gry, czy to w ataku, czy w obronie przed ligą. Doszło do kilku zmian w sztabie szkoleniowym, przede wszystkim dlatego, że i trener Bogusław Wyparło, i trener Maciej Serafiński wzmacniają akademię. Podjęli wspólnie przede wszystkim sami z klubem takie decyzje, aby iść jeszcze bardziej z jakością z tą akademią, bo chcemy budować ją wielką. I dlatego też między innymi jest Damian Skiba w naszym sztabie, który będzie takim naturalnym, dobrym połączeniem z pierwszym zespołem, bo stał się trenerem drugiego zespołu, a zależy nam na tym, żeby komunikacja taka teoretyczna przerodziła się w życie praktyczne tego zespołu. Ale też jeżeli chodzi o tą współpracę na linii Akademia i pierwszy zespół, to też nasza trójka nominowanych chłopaków, którzy zaczynają z nami przygotowania. Jest to bramkarz Mateusz Dudegi, jest to obrońca Janek Kozłowski i uniwersalny pomocnik Adam Kramaszy. To jest potencjał chłopaków, który my chcemy rozwijać i jakby tą decyzją napędzać kolejnych naszych chłopaków, którzy trenują już pod okiem takich fachowców jak trener Bogusław i trener Maciej w naszej akademii. A do tego oczywiście nowi piłkarze i poza tą młodzieżą to Paweł Olszewski, który wzmocni rywalizację młodzieżowca, który może grać na prawo obronie, na skrzydle, czy też jako wahadłowy Wojtek Lisowski, który wzmacnia rywalizację na bokach obrony, w środku obrony, również na bokach pomocy. Lukas Bielak, który wzmacnia rywalizację w środku obrony i jako szóstka też wzmacnia rywalizację, ale też Josip Barisic, który dołączy do nas w przyszłym tygodniu, wzmacnia rywalizację na pozycji numer 9.
Skąd pomysł, skąd decyzja? No na pewno tutaj propozycja padła z trenera ust trenera Skowronka, z którym wcześniej pracowałem między innymi w Ruchu Radzionków, w Pogoni Szczecin. Bardzo z tego tytułu się ucieszyłem, bo jest to naprawdę dostać propozycję nie tylko trenera Skowronka, jak i od takiego klubu jak Stal Mielec, no to jest wielki zaszczyt. A więc nawet nie zastanawiałem się długo, nie namyślałem się zbyt długo. Po prostu powiedziałem, że jestem chętny i otwarty na pracę w Stali Mielec. Pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. No, Patrząc wcześniej na zespół Stali Mielec, który no, mały włos i byłby w dzisiejszym dniu w Ekstraklasie. A więc jest to zespół, jest to klub, który zasługuje na to i myślę, że będziemy szli tą drogą, będziemy się kierować w tym kierunku i że ten sukces poparty naszą pracą będzie w postaci awansu do Ekstraklasy.
Jakiś czas temu dostałem telefon od trenera Skowronka z propozycją współpracy. Nie zastanawiałem się zbyt długo. Znam Stal Mielec bardzo dobrze, bo wcześniej pracując w Odrze Opole miałem szansę zobaczyć stadion, zobaczyć infrastrukturę, zobaczyć tą świetną atmosferę, która jest na meczach ligowych Stali Mielec. Także to wszystko spowodowało, że moja decyzja była podjęta tak naprawdę w ciągu jednej chwili.
Dołączyłem tak do sztabu pierwszego zespołu. Będę to łączył z trenerem drugim, jeśli chodzi o drugi zespół seniorów w czwartej lidze. Tak jak powiedziałem, będę asystentem trenera tutaj pierwszego zespołu. Cieszę się bardzo, że dołączyłem do tego sztabu, bo na pewno będę chciał czerpać z tego jak najwięcej korzyści, będę się przyglądał, uczył. Dlatego jest to dla mnie jakaś tam szansa i bardzo się cieszę, że dostałem taką propozycję i tutaj razem tutaj z całym sztabem będziemy robić wszystko, żeby było jak najlepiej.
Ten klub jest bardzo stabilny i będzie walczył o najwyższe cele i wydaje mi się, że ten cel jest do osiągnięcia. Długo czasu nie grałem w środku pomocy, nie wiem, od 4 lat. Ostatnio w Łodzi rozegrałem może z 25 meczy, więc jakoś tam sobie radziłem. Zobaczymy, jak to będzie na stoperze, zobaczymy, jak w środku pomocy.
Pierwsze wrażenia z Mielca? Jak oceniasz Mielec?
Bardzo pozytywne, więc spotkałem tutaj od razu znajomych, z którymi czy grałem w Łęcznej albo Martina, więc cieszę się na współpracę.
Że to jest krok do przodu, że to jest dobra drużyna dla mnie, dla rozwoju jako młodego zawodnika, więc myślę, że to jest główny powód. Wiadomo, tutaj byłem w Wigrach Suwałki, tam broniliśmy się przed spadkiem, udało się, utrzymaliśmy się tutaj. Przychodzę walczyć z drużyną o awans do Ekstraklasy i taki jest nasz cel i mam nadzieję, że go spokojnie zrealizujemy.
Stal Mielec była najbardziej konkretna, już miałem rozwiązany kontrakt w Katowicach. 2 dni negocjacji i byłem przekonany, że tutaj trafię. Po rozmowie z trenerem i menadżerem razem uznaliśmy, że to będzie dla mnie najlepszy krok. Gdzie mnie trener wystawi, to ja tam będę grał. Mówię, docelowo przyszedłem tutaj na prawą obronę, ale jak będzie trzeba zagrać na środku obrony bądź na lewej, to też zagram.
Wydaje mi się, że jest fajna tutaj ekipa, nie ma dużo rotacji. W tym sezonie, wiadomo, ta pula się powiększyła drużyn, które mogą awansować. Stal o mały włos przegrała ten awans w tamtym sezonie, więc wiadomo, cele mamy jak najbardziej wysokie. Jeszcze jesteśmy przed głównymi rozmowami z trenerem i zarządem, ale wydaje mi się, że tutaj można się pokusić o coś wielkiego.
Jesteśmy na początku nowego sezonu piłkarskiego, ważnego sezonu dla Stali Mielec. Mam nadzieję, że tym razem sezonu zwycięskiego, podczas którego uda nam się wszystkim spełnić to nasze wielkie marzenie, czyli dokonać awansu do Ekstraklasy. W ostatnich tygodniach, miesiącach udało nam się też bardzo mocno przeorganizować klub, zarówno jeżeli chodzi o pierwszą drużynę. Została ona wzmocniona nie tylko zawodnikami, ale również została wzmocniona kadrą szkoleniową, trenerami, którzy weszli do głównego sztabu. Bardzo dobrze funkcjonuje, jestem z tego szczególnie dumny i szczęśliwy, Akademia, która ma olbrzymi potencjał i ma naprawdę przed sobą wielką przyszłość i liczę, że już niedługo ci młodzi chłopcy, którzy trenują tutaj właśnie w Mielcu, w Akademii Stali Mielec, będą zasilać szeregi pierwszej drużyny. No i dzisiaj za chwilę będę miał też spotkanie z pierwszą właśnie drużyną, podczas której chcę powiedzieć, że tutaj już nie ma i nie może być żadnych wymówek. Klub naprawdę bardzo mocno się przeobraził, bardzo mocno też ma duże swoje ambicje. Zostało zapewnione też wsparcie finansowe i zabezpieczone również różnego rodzaju kwestie finansowe, zarówno piłkarzy, jak i klubu. I teraz pozostaje tylko i wyłącznie naprawdę mocna walka z pełnym zaangażowaniem, traktowaniem każdego meczu poważnie i zdobywanie jak najszybciej, jak najlepiej i w takiej dobrej formie punktów po to, żeby odskoczyć jak najszybciej teraz na jesień, a potem mam nadzieję przypieczętować awans do Ekstraklasy. To jest nasz cel, to jest cel sponsorów, to jest cel mój osobiście, władz klubu, myślę, że wszystkich ludzi w Mielcu, aby pierwsza drużyna w tym roku pokazała ambicje, pokazała zaangażowanie, pokazała takie umiejętności, bo mają chłopcy te umiejętności, które nie pozostawią żadnych wątpliwości, kto w tej lidze jest najlepszy. Bardzo na to liczę i wierzę głęboko, że to będzie rok Stali Mielec.